Cześć, to Tereska, super, że jesteście, zapraszam na kolejny filmik. A dzisiaj będziemy testować różne słodycze. Obok naszego krasnoludka są takie oto słodycze. Nie będziemy wszystkich testować, ale wam pokażę. Więc najpierw zaczniemy od takich yy, ciasteczek Simpsonów. Tak wygląda pudełko. Jest podobne do mleka, nawet tutaj jest narysowane mleko. I chyba będą postacie z Simpsonów, jak tutaj widzicie, czekoladowe. Tutaj mamy instrukcję, jak się otwiera i tutaj też. Więc otwieramy. Zobaczymy, czy dobrze robię. Odsuń się, Rózia.
Ruzia to nie karma dla psa.
Ciężko się otwiera. Ok, mamy otwarte. Nie było to łatwe otworzyć te pudełko, nawet się nam trochę zniszczyło, no ale to nic. Mamy tutaj jakieś... O, tutaj mamy...
A już spróbujemy.
Yy, wyświetlę wam imiona, jak się tutaj nazywają wszyscy.
Mm, dobra.
Yy, o, mamy z tego. Rózia je Homera. <laughs> A ja biorę... Tutaj mamy takiego dzidziusia. Będziemy?
Chyba ci.
Dobra. Mm. Tu mamy Homerta.
Omerta!
Już? Simpson. Jak... Teraz wam... Teraz wam opowiem kilka ciekawostek o Simpsonach. Simpson mają trzydzieści pięć sezonów. Serial T V powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Teraz powiem wam o postaciach. Homer to tata. Marge to mama. Bart to najstarszy syn. Lisa to pierwsza córka. Maggie to najmłodsza córka.
Podsumowanie.
Simpsonowie mieszkają przy ulicy Evergreen, Teracy siedemset czterdzieści dwa. Numer kilkakrotnie był zmieniany w pierwszych odcinkach, lecz nastąpiło to na numer siedemset czterdzieści dwa. Jest to śmieszny film dla dorosłych. Moja mama i mój tata lubią to oglądać. Simpsonów wolno oglądać na Disney plus. Wyświetlę Wam tutaj gdzieś teraz y, chyba wszystkie postacie z tego, z tych seriali Simpson. Simpsonowie są od dwunastego roku życia. Te ciasteczka Simpsonów można kupić w Żabce. Teraz Wam pokażę tutaj takie y, cukierki, które mam. I nie wyświetlę Wam tutaj gdzieś opakowanie. Y, I tak, ja już je smaku, y, próbowałam. Y, jest to smak chyba wiśniowy, cytrynowy i pomarańczowy. I teraz Wam tylko o nich opowiem. Więc tak, jak na przykład weźmiemy to, ja już to kosztowałam, to jest taka guma jak mamba. Yy, wolno to połykać. I jak weźmiesz to tak do buzi i po jakimś czasie ci się to tak będzie rozpuszczać, to y, będzie tam wtedy taka jakby kuleczka i będzie w środku taki smak, że będzie się taki aromat.
Puszczać. Taki sok na pewno. Taki sok.
No. Więc jemy. To jest dobre. Jeśli Wam się podobało, dajcie superowe łapki w górę, subskrybujcie ten kanał i kliknijcie dzwoneczek. To pa! <laughs> O Boże.